Cześć, witajcie. Bartłomiej Kuberski, Stamper. I dzisiaj moim gościem jest Łukasz Jarząbek. Cześć Łukasz.
Cześć.
Cześć.
Po staropolsku.
Po staropolsku.
<laughs>
E, Państwu powiem, że my z Łukaszem jesteśmy już znajomymi od wielu lat, e, dlatego cieszę się, że u nas w końcu e, jesteś, ale też generalnie rzecz biorąc, e, jak każdego gościa witam i o jego biznes, biznes pytam, tak dzisiaj Ciebie też zapytam.
Trochę się już znamy.
Smart Call. Czym się zajmuje Smart Call?
Głównie Smart Call zajmuje się generowaniem leadów. My y, szukamy dla naszych klientów klientów. Y, może to tak trochę brzmi jak masło maślane, natomiast przychodzi nas kontrahent, klient i potrzebuje znaleźć sobie w kraju, w swojej branży klientów, którzy skorzystają z jego usług. Więc na, naszym zadaniem jest namierzyć takiego potencjalnego klienta, sprowokować go do rozmowy z naszym klientem, no i po prostu go przyprowadzić. No teraz w niestety dobie pandemii jest trochę gorzej, natomiast sprawa wygląda no, jakby dosyć obiecująco w momencie, kiedy już zaczynamy pełną kampanię, która średnio trwa tam do trzydziestu pięciu dni.
Mhm.
Mamy wtedy czas się przygotować, mamy czas porozmawiać też z klientem, zbadać rynek, no i wtedy po prostu możemy śmiało i z ręką na serduchu w zasadzie powiedzieć: dobra, wiemy, o co chodzi, wiemy, jakiego klienta szukasz i tego klienta ci przyprowadzimy w X czasie, bo to jest wszystko do określenia.
Mhm. Jasne. Do pandemii jeszcze wrócimy, ale tak e, chciałem zapytać, bo jako firma poszukujecie klientów, czyli obsługujecie głównie firmy, tak?
Tak, B dwa B.
B dwa B. E, a jakie najczęściej branże korzystają z Waszych usług?
To jest dobre pytanie. Mamy bardzo szeroki rozstrzał, tak naprawdę zaczynając od biura rachunkowego, kończąc na firmach informatycznych. Ostatnio na przykład prowadziliśmy kampanię dla firmy informatycznej, która chciała się umawiać po prostu ze szpitalami, ponieważ tam wprowadzono taki system dożywienia i też system w ogóle zaopatrzeniowy szpitala, co było szalenie ciekawym projektem.
Mhm.
Ciut wcześniej prowadziliśmy projekt z kolei dla firmy finansowej, która pomagała klientom, którzy prowadzili działalność, a zaciągnęli sobie na przykład kredyt we frankach. Jeszcze wcześniej prowadziliśmy na przykład projekt dla pewnego hotelu, który chciał pozyskiwać klientów, żeby móc organizować sobie imprezy okolicznościowe, więc dzwoniliśmy do korporacji bądź do firm produkcyjnych. Tak naprawdę często, gęsto my ustalamy sobie z klientem, jaki rodzaj tego klienta jest. Czy patrzymy na ilość zatrudnienia, na przykład strzelam od pięćdziesięciu pracowników wzwyż, czy jednak patrzymy na lokalizację, że musi to być Małopolska i może to być tak zwany średni, średni segment, czy musi to być bardzo duży klient typu korporacyjny, więc jakby rozstrzał mamy duży, aczkolwiek zauważyłem, że głównie skupiamy się na usługach. Jakby bardzo, chyba dwa razy w historii firmy prowadziliśmy dla jednej firmy, która produkowała konstrukcje stalowe i myśmy umawiali w, hmm, chyba w Norwegii spotkania z architektami po angielsku, żeby chcieli zaadaptować produkty, które produkują tu w Polsce, w swoich projektach tam.
Mhm. Mhm.
To był fantastyczny projekt.
Mhm.
Pamiętam, że wtedy prezes, który jeździł na spotkania, mówił, że jeszcze nie miał tak intensywnego tygodnia, ponieważ tam odległość między jednym a drugim miastem to jest tysiąc kilometrów.
<laughs> Więc mówił, że mało spał. Ale jedyne jakby, chociaż to było dobre, że faktycznie piękne widoki, więc na pewno była jakaś rekompensata. No i biznesy, które sobie tam potem inicjował, więc to są przeróżne branże, ale tak jak mówię, głównie usługi. Jeszcze, no bo wcześniej powiedziałem, że dwie firmy produkcyjne. Była jeszcze jedna firma, która, uwaga, produkowała koła zamachowe. To było bardzo ciekawe.
Mhm.
Dzwoniliśmy do firm, w zasadzie do zakładów mechanicznych i do... Zgubiłem słowo. Do mechaników dzwoniliśmy po prostu, którzy montują tego typu rzeczy. No i facet produkował zamienniki albo je odświeżał, więc to też było mega ciekawe.
Mhm.
Dziewczyny się musiały nauczyć na przykład, wiesz, co to znaczy, co to znaczy, jak działa silnik, ale wiesz, co to znaczy koło zamachowe, gdzie są klocki hamulcowe, <laughs> wiesz, co to jest oś, <laughs> to, to po prostu maksymalnie dziwne rzeczy, ale że kobiety prowadziły tą kampanię, też to było bardzo ciekawe, jak dzwoniła kobieta do faceta i mówi dzień dobry i wiesz, jakby zaczęła z nim rozmawiać po prostu o technikaliach, a facet niejednokrotnie, mmm, jestem zaskoczony, że do mnie pani dzwoni w takiej sprawie, normalnie to faceci się tym zajmują, a tu proszę bardzo, nie?
Jak działa silnik? Tak, tak. Mhm, okej, no jasne.
Więc to są ciekawe rzeczy.
No, okej, właśnie i tak to właśnie wygląda, że ta praca musi być ciekawa przez, przez pryzmat branż, które obsługujecie, ale tu właśnie chciałem Cię zapytać, jak to wygląda technicznie? Czy taka firma zgłasza się do Was i to Wy swoim know-how mówicie im, jak będziecie dzwonić, czy układacie tą rozmowę i Wy pokazujecie drogę dotarcia do klienta, czy to firma się zgłasza już jak gdyby z gotowym rozwiązaniem, po to tylko, żeby wykorzystać jak gdyby tą siłę roboczą, pracowniczą, czy właśnie, właśnie to, że ten, ten, ten Twój zespół, żeby dzwonił.
Mhm. Cały proces jest przygotowany od góry, więc ja doskonale wiem, czego potrzebuję od klienta. Oczywiście klienci się zgłaszają bardzo różnie ze strony, z mailingu, z polecenia też często.
Mhm. Mhm.
Z bardzo, z bardzo prostych przyczyn. Po prostu ludzie już nas trochę w Krakowie tu znają, nawet bym powiedział w Małopolsce, więc sami się z nami kontaktują, ponieważ poznaliśmy się albo na B N I-u, bądź na arenie, bądź gdzieś widzieliśmy się na jakiejś imprezie. Ale to tak mówię pół roku wstecz, no nie? No bo teraz z tym kłopot jest.
Mhm.
Aczkolwiek chociaż dwa miesiące temu byłem jeszcze na konferencji w Warszawie i odległość między jednym a drugim uczestnikiem, no to było jakieś trzy i pół metra, no ale było osiemdziesiąt osób, więc przyznam się szczerze, że byłem w szoku, były maseczki, bardzo była zachowana higiena i bardzo mi się to podobało.
Mhm. Mhm.
I udała się impreza, więc jakby stamtąd też na przykład klient do nas się odezwał, który chce, żebyśmy dzwonili do architektów, ponieważ ma taki system informatyczny, który bardzo łatwo robi rzuty architektoniczne i ułatwia im pracę.
Mhm.
I stamtąd na przykład mam takiego potencjalnego klienta, który chce z nami współpracować. Po czym w momencie, kiedy taki klient się do nas odezwie, no to musimy zrobić krótki wywiad. Zazwyczaj robię to ja, ale ewentualnie moja wspólniczka.
No i później przygotowujemy mu plan, czego potrzebujemy. Mam przygotowany taki konspekt. Tam jest no, z kilkanaście pytań, jest też oczywiście dodatkowo plik briefu, który musi wypełnić.
Mhm. Mhm.
No i klient raz, że wie, jakie materiały mi są potrzebne i też doskonale ma przygotowane punkty, na jakie pytania musi mi odpowiedzieć, i więc nie musi się zastanawiać, hmm, co im powinienem dać, żeby oni poczuli się wartościowi. W momencie, kiedy to robimy, umawiamy sobie wideo bądź szkolenie, jak w zasadzie kto woli, jak się czuje, z tym, żeby się do kogoś pofatygować, bo ja byłem wielkim fanem, żeby pracownika wysłać do siedziby firmy, bo wtedy czujesz ten klimat, widzisz, czym się ludzie zajmują, widzisz samą firmę, sam budynek, jakby jednak to życie zaczyna w, y, pracownik wchłaniać, no nie?
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Jakby tego klienta, więc zupełnie inaczej rozmawia wtedy o produkcie, który, czy tam o usłudze, który ma y, jakby zachwalać, czy y, ma zainteresować klienta danego, nie?
Mhm, mhm. Mhm.
Więc w momencie, kiedy już zrobimy takie szkolenie, my przygotowujemy później y, skrypt, rdzeń rozmowy, kontrargumenty, obiekcje.
Mhm.
Robimy sobie wewnętrzną rozmowę, ja robię z pracownikiem, bo jestem ciekaw, jak to idzie. Zazwyczaj mam nadzieję, że kiedyś ktoś mnie zastąpi, ale na razie nie ma jeszcze osoby, która tak szybko wychwyci niektóre błędy, bądź zasugeruje poprawki. Chyba że to jest moja wspólniczka, to tak.
Mhm.
I w momencie, kiedy ja czuję, że to jest ok, dzwonimy do naszego klienta, który nas wynajął.
Mhm.
Jeżeli pracownik będzie potrafił przekonać klienta do spotkania, bądź do wideorozmowy, bądź do w ogóle rozmowy telefonicznej, puszczamy go w teren, czyli może dopiero zacząć dzwonić, bo nikt tak dobrze nie zna się na swoim produkcie, jak osoba, która nas wynajmuje.
Mhm. Mhm, mhm. Jasne.
Więc zadaje nam tak ciężkie pytania, gdzie często jest mało prawdopodobne, że klient tak nas bardzo mocno wypunktuje. Więc to jest jakby dosyć, jak można powiedzieć, niespotykane może podejście, bo sam sobie utrudniam życie, ale przepracowałem już setki projektów, więc wiem, że to się po prostu najlepiej sprawdza, bo i klient, który mnie wynajął, jest wtedy spokojny, że pracownik, który będzie prowadził kampanię, odpowie na pytania dobrze, a dwa, ja wiem, że mój klient e, czuje się spokojny.
Mhm. Mhm.
Jak on się czuje spokojny, to ja się czuję spokojny.
Jasne, no stąd nazwa firmy zobowiązuje Smart Call, tak?
Dokładnie, Smart Call.
E, tak, dokładnie.
Dzwoń mądrze.
Ale powiedz właśnie potem, bo wymieniłeś trochę tych punktów, to też, bo myślę, być może oglądają nas ktoś, kto będzie potencjalnie Twoim klientem, tak? Albo ktoś, kto chce w tej branży startować jako młody adept biznesu, ale chciałem zapytać, czy ten proces, bo ponieważ wymieniłeś tych punktów sporo, on jest jakiś rozszerzony, roz-, wydłużony w czasie, czy to raczej są, nie wiem, kwestia tygodnia, dwóch, żeby taki proces przygotować?
Pozdrawiamy. Sam projekt trwa pięć dni. W sensie sam projekt przygotowawczy.
Okej. Przygotowanie.
To jest dokładnie, ja to nazywam pięć dni projektowych w kampanii i dopiero zaczynamy kampanię właściwą.
Mhm.
Jakby kampania właściwa jest podzielona na dwa etapy, bo normalnie kampania trwa sześćdziesiąt sześć dni. Dlaczego tyle? Ano ty, dlatego, że jakby my bardzo mocno działamy na tak zwanych follow-upach. W momencie, kiedy pracownik zaczyna dzwonić, to Jeżeli ktoś liczy na to, że w pierwszym, drugim czy nawet trzecim tygodniu będą już super efekty, no to niestety się, się myli, ponieważ jakby to jest czyste, czy, czysty przypadek, że się coś uda.
Mhm. Mhm.
Bo klient jak odbiera pierwszy raz telefon, to albo nie ma czasu rozmawiać, albo gdzieś jest, albo coś robi, ma, ma, ma inne rzeczy w głowie, tak? Jest zaplanowany w, w jakimś swoim y, życiu, w swojej ferworze i więc jakby nie wchodzimy mu tak natychmiast, chcąc go na siłę umawiać.
Mhm.
Raczej jakby staramy się dostosować tempem do życia potencjalnego klienta, naszego klienta, więc po prostu zazwyczaj się umawia następną rozmowę za jakiś czas, za tydzień, za dwa tygodnie, bo to jakby ci ludzie robią różne rzeczy, nie, nie możesz kogoś na siłę zmuszać, to tak jakby ktoś do ciebie z playa zadzwonił, kup pan teraz telefon, a ty nie masz czasu rozmawiać, z pociągu wychodzisz, tak?
Mhm. Mhm.
No musisz to uszanować, bo jak nie, to ten ktoś cię znienawidzi, drugi raz nie odbierze telefonu albo doda cię do zablokowanego, a to nie o to chodzi.
Tak, tak.
Chodzi o to, żeby dzwonić właśnie mądrze. Więc w momencie, kiedy już umówimy sobie jedną rozmowę czy drugą, to, to tak naprawdę dopiero trzecia czy czwarta rozmowa powoduje efekt. Więc ta kampania jest podzielona na dwa etapy. Kampania pilotażowa i kampania właściwa, czyli trzydzieści trzy, trzydzieści pięć dni plus trzydzieści trzy dni.
Mhm, okej.
Więc w ten sposób.
E, dobrze, a, bo tak też, wiesz, jako Stamper dbamy o lojalność klientów, tak? Ale jak wygląda to właśnie w branży tutaj? Te branże się, ci klienci e, korzystają z kampanii, potem wracają? To jest e, klient stały, czy raczej klient jednorazowy? Jak to wygląda?
Różnie, w zależności od tego, kto jaki ma produkt.
Tak.
Jeżeli prowadziliśmy kampanię dla firm, które produkowały właśnie na przykład te konstrukcje stalowe, no to dla nich przygotowanie kontraktu trwało siedem do ośmiu miesięcy.
Mhm, mhm.
No nie? Więc tak naprawdę po dwóch latach e, czasami do nas ktoś dzwoni, czy moglibyśmy na przykład kontynuować, a są firmy, które działają z nami nieprzerwanie już od dwóch lat.
Mhm, okej.
Bo co miesiąc potrzebują na przykład przypominać, yy, przypominać swoim klientom o czymś na przykład i potrzebują, żeby ktoś to robił, ale nie chcą, żeby to robił wewnętrzny pracownik, ponieważ nie chcą, żeby pracownik uzyskiwał jakieś informacje odnośnie klienta, który na przykład nie do końca może chcieć pozytywnie zaopiniować coś, no nie?
Mhm.
No bo to jest też kłopotliwe wtedy dla takiego pracodawcy, no bo jest czara, która ma jakiś limit.
Mhm, mhm.
Tą czarą jest człowiek. W momencie, kiedy tych informacji jest za dużo, zaczyna się tymi informacjami dzielić. A te informacje nie do końca zawsze są pożądane przez właściciela firmy, która nas wynajmuje.
Jasne. Mhm. A jak właśnie sytuacja, jak COVID wpłynął na, na tą branżę?
U mnie niestety poszło w górę, <laughs> tak to powiem, biorąc pod uwagę wszystko, co się dzieje, ponieważ bardzo dużo przedsiębiorców potrzebowało klientów. Nagle się jakby okazał wielki spadek, tak, sinusoida, niestety jesteśmy w tak zwanej fazie bessy.
Mhm, mhm. Mhm.
Ludzie troszeczkę wstrzymali, nawet trochę bym powiedział, zostali zmuszeni do tego, że wstrzymali swoje biznesy. No i przez to działy handlowe przestały być trochę potrzebne, bo ludzie, którzy mieli wypracowane swoje tam jakieś relacje z klientami, to jeszcze w porządku, mogą z nimi utrzymać te relacje dalej, ale tacy, którzy musieli pozyskiwać nowych klientów, a polegało to na tym, że jeździli w teren, Ktoś im umawiał spotkania albo sami sobie umawiali spotkania.
Mhm.
No nagle pojawił się taki kłopot, że co w momencie, kiedy jak sobie umówię spotkanie, no muszę coś z tym klientem zrobić. No to albo się przerzucam na wideo rozmowy, albo nie. Dużo też firm, które do nas się odzywa, pozwalniało handlowców. Na przykład odezwała się do nas firma, która miała czternastu handlowców, został jeden.
Okej. Mhm.
I y, zadzwonili do nas, ponieważ po prostu musieli tak skorygować y, swoje koszty, bo tam coś nie wyszło z tymi subwencjami, że no nie byli w stanie utrzymać y, swoich pracowników, no i jakby szukają teraz substytutu, który im to, to zapewni, więc jakby też negocjujemy teraz cenę, ale nawet jak byśmy zrobili szczerze zaporową naszą stawkę, tam strzelam pięćdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt złotych za dzień, to i tak bylibyśmy tani niż cały ten dział handlowy, który tam był, bo głównie chodzi o to, żeby umówić wideoprezentację, przedstawić produkt, zachęcić klienta, no i zostawić go po prostu w procesie, w tak zwanym lejku sprzedaży, który być może faktycznie później zaowocuje tym, że będzie wiernym klientem i zamieni się w prosumenta, co też jest pożądane bardzo, nie?
Mhm. Mhm. Jasne, no wiesz, tutaj jak gdyby ten obraz, y, który pokazujesz, y, Smart Call, y, to wiadomo, wszyscy wiemy, że tutaj jak gdyby jest gro pracy na telefonie, tak? Więc ten, więc można powiedzieć, niewiele powinno się zmienić przez pandemię, ale czy jakieś nowe rozwiązania wprowadziliście w trybie pracy swoim?
Głównie tak. Tak. Tak, tak i to sporo.
Okej.
Y, zaczęliśmy bardzo mocno i aktywnie działać w social mediach.
Mhm.
Więc jak wcześniej tylko dzwoniliśmy, tak teraz uczestniczymy w różnych grupach facebookowych, zakładamy konta na LinkedInie, na Golden Line'ie, y, udzielamy się na forach biznesowych, y, więc jakby tworzymy różne treści, wrzucamy, opiniujemy też wypowiedzi niektórych ludzi, którzy są z danej branży, a która branża jest pożądana na przykład do naszego klienta. Mamy copywriterów, którzy piszą nam teksty, które mają zaciekawić ludzi. No i ku mojemu zdziwieniu nieraz jest tak, że ludzie, którzy są hipotetycznie anonimowi, bo w sieci, podają dużo więcej szczegółów niż przez telefon byś uzyskał.
Mhm, mhm, okej.
To jest coś jak w stylu, czy podasz mi swój PESEL? No nie. Czy szybko będziesz potrafił wypowiedzieć swój PESEL? To jest coś w tym stylu, tak?
<laughs> Okej.
I nagle bach, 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 no bo przecież potrafi, nie? Ale to trochę jest tak w social mediach. Oczywiście to nie jest nic złego, natomiast zauważyłem, że dużo więcej ludzi w social mediach jest bardziej otwartych. Jeżeli ktoś mówi, że hej, a to jest ciekawe, co wy piszecie, czy mogę więcej info na priv, to oni naprawdę dużo więcej informacji ci przekażą, na, że co byli, co robili, na przykład jak jakaś firma eventowa nas czasem wynajmuje.
Mhm.
Teraz trochę gorzej z tym.
Mhm.
W zasadzie to jest, można powiedzieć, jak to jeden mój kolega powiedział, branża martwa, co jest smutne, no ale niestety.
Mhm.
No to jakby w tej branży ja bardzo lubiłem działać, ponieważ ci ludzie wtedy bardzo chętnie udzielali informacji, gdzie robili w, w zeszłym roku, co robili, czego by oczekiwali, jaki mieli budżet. Przez telefon takiej informacji się praktycznie nie dało uzyskać, a na pewno nie to, jaki mieli budżet. A jak ktoś mówi na priv, porozmawiajmy, to jest bardzo fajne.
Mhm. Mhm.
Więc jakby to są takie technikalia, które są naprawdę przydatne.
Jasne. To tutaj jeszcze właśnie chciałem zapytać, ponieważ na pewno masz przegląd przez wiele branż, bo obsługujecie wiele branż.
Tak, tak, tak.
To według Ciebie, albo z tego co widzisz z obserwacji, to które branże według Ciebie najmocniej ucierpiały, a które, mówiąc wprost, najwięcej wprowadziły zmian i się utrzymały?
No na pewno branża hotelowa na sto procent, Branże gastronomiczne, no to po prostu masakra, co oni wyprawiają teraz z nimi. Niestety takie usługi bezpośrednie jak kosmetyczki czy inne tak samo. Po prostu no to moim zdaniem te branże bardzo ucierpiały.
Mhm. Mhm.
Co do firm transportowych, chyba nie. Chyba cały czas tutaj po prostu jakby, dlatego o tym tak pomyślałem, ponieważ szukam w gronie swoich klientów, nie?
Mhm. Mhm.
W głowie, ale jakby chyba się tam nic takiego strasznie nie zmieniło. Aczkolwiek robimy te, czasami telefony, ostatnio na przykład nie dalej jak w piątek, sam sobie zrobiłem, obdzwoniłem czterdzieści sześć osób z, z moich klientów byłych i też takich, którzy jeszcze z nami działają, zapytać się, co słychać, no bo byłem po prostu ciekaw, a dwa też y, chciałem im zakomunikować, że jak coś, no to jesteśmy na podorędziu, nie?
Mhm. Tak.
Żeby pamiętali.
Mhm.
Trochę może to jest egoistyczne, no ale nie ukrywam, no też trochę o to chodzi, żeby trochę sobie, dokładnie, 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 dokładnie.
Sobie pomagać, wspierać, tak, tak. E, a powiedz, czy w tym czasie jakieś nowe branże pokazały się, że jednak będą korzystały właśnie z Twoich usług, e, które do tej pory tego nie robiły?
Tak, na przykład y, dostawcy żywienia.
Okej.
Nigdy nie miałem tego typu usług, a tu nagle się coraz więcej firm do nas odzywa, żeby im szukać firm, e, które mogłyby zamawiać jedzenie do firmy, do biur.
Mhm, mhm, jasne.
To jest ciekawe, no bo teraz się pozamykały jakby te kwestie, oni prawdopodobnie więcej zarabiali na B dwa C, bo ludzie po prostu sobie zamawiali żarcie do domu. Natomiast też podejrzewam przez to, że ludzie też przychodzili, podejrzewam, do tych punktów, no bo jakby zazwyczaj taka branża jest podzielona na dwie części.
Mhm, mhm.
Raz, że stacjonarnie żywi ludzi, no i dostarcza gdzieś jedzenie.
Mhm. Tak.
No i teraz jak stacjonarnie ludzie nie przychodzą, czyli odpadła na pewno pewnie jakaś potężna część przychodu, trzeba ją uzupełnić, więc jakby to jest takie, takie zaskoczenie z mojej strony.
Mhm. Mhm. Wiesz, na pewno, zapewne wielu naszych jak gdyby widzów, którzy nas oglądają, to mają dokładnie te same rozkminy, że tak powiem, tak, żeby jak dotrzeć do tego klienta teraz, czyli tutaj, tutaj kolejne branże gdzieś tam szukają również rozwiązań, ale zadam Ci tu właśnie najważniejsze dzisiaj pytanie, jakie ewentualnie Ty udzieliłbyś rady dla, dla wszystkich jak gdyby przedsiębiorców, co powinni robić w tym czasie, no żeby skutki tego kryzysu, że tak nazwę, no były jak najmniejsze.
Na pewno się nie poddawać. Szukać alternatyw, źródeł pozyskiwania klientów, już nie mówię to sobie nawet, ale zacząć aktywnie działać w sieci. Wiem, że przez to, jak pojawił się COVID, bardzo dużo firm po prostu zaczęło interesować się tym, co teraz, co teraz. No i jakby ja trochę też z tym samym się zderzyłem, no bo w zasadzie ja tego aż tak problemu nie poczułem, bo my zawsze sobie sami <laughs> wyzwanialiśmy klientów.
Mhm,
Z polecenia trochę tych klientów dostawaliśmy, ale moja wspólniczka była taka pro zawsze social mediowa i mówi: Łukasz, to jest taki moment, bo ty się nigdy nie chciałeś zgadzać na to, żeby tak strasznie pakować tą kasę, no bo gdzieś mnie to trochę bolało, nie wiem, może to taki syndrom przedsiębiorcy, który ten marketing gdzieś zawsze trochę na końcu, natomiast teraz naprawdę jakby można powiedzieć, no jakiś budżet przeznaczyliśmy, można powiedzieć, że nawet pokaźny na to, żeby faktycznie zaistnieć w sieci i jakieś kroki też w tym, w, w tą stronę poczyniłem, więc Jest bardzo dużo poradników, jest dużo firm, które y, pomogą działać, czy to w Facebooku, czy to w LinkedInie, czy to po prostu, żeby się wypromować gdzieś w Google, więc na pewno się tym trzeba zainteresować.
mhm. Mhm. Wiesz, mamy bardzo, bo oczywiście jak gdyby nie będę jak gdyby dalej jak gdyby tej, tego twojego doświadczenia tutaj, jak to się mówi, pokazywał przed, przed tym, bo jest ono ogromne, ale finał rozmowy mamy świetny, czyli tu pokazałeś tą wspólniczkę, która właśnie tak przedsiębiorca powinien działać teraz, nie?
Czemu? Czemu? <laughs>
Że szukać tych szans. Próbowała Ciebie przekonać do tego, żeby social media uruchomić wcześniej, nie udało się, jest COVID, Łukasz, działamy, tak?
Tak, tak, tak.
Więc no super, no to takiego,
Tak, dokładnie. Nie wolno się poddawać, broń Boże, bo jakby wiem, że ludzie nieraz rozkładają ręce, co teraz. No jeżeli na przykład zamykają ci restaurację, no to ciężko mi powiedzieć, co, co wtedy. No to jakby są firmy, które miały restauracje i teraz przerzuciły się na dostarczanie żywienia faktycznie online, no nie?
no to tylko tak. Czyli tak naprawdę.
To jest jakieś też rozwiązanie, ale ciężko mi powiedzieć, bo ktoś może powiedzieć, chłopie, nie znasz się, co ty bzdury mówisz. No być może, no więc jakby...
Ale na pewno masz bardzo duże doświadczenie i przekrój przez branżę, a mówiąc wprost, takich wspólników życzymy pewnie każdemu, jak jeszcze ty masz, mówiąc wprost, więc, więc jak najbardziej ja my również pozdrawiam Pani Natalio.
No życzę, życzę. Ja jestem zachwycony, także serdecznie pozdrawiam Natalię, <laughs> która mnie ogląda.
Łukasz, dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę. Niesamowite doświadczenie i oczywiście cieszę się, że to powiedziałeś przed naszą kamerą. Jeśli Państwo będziecie mieli pytania do Łukasza, coś chcielibyście jak gdyby sprecyzować, jak najbardziej piszcie w komentarzu pod tymi filmami, pod tymi materiałami. Na pewno Łukasz po prostu odpowie. Jeśli byście chcieli skorzystać z, jak gdyby również z usług Łukasza, no to myślę, że tutaj nie będzie miał jak gdyby problemów, również jak gdyby się <laughs> odezwie.
Nie będę oponował, oczywiście zapraszam.
Super, ale to jeszcze nie jest koniec naszego spotkania, dlatego że mamy jeszcze kilka punktów stałych. Ostatnio zacząłem, wiesz co, te pytania nazywać tak naprawdę, co reżyser miał na myśli, więc przekonajmy się, o co Cię chciał reżyser zapytać.
Aha. Losujemy?
Losuj, ja będę czytał.
Dobra, to zrobimy takie, masz dokładnie, słuchaj, nie wiem co wyjdzie, już tutaj wybiorę tej, które bym nie wybrał.
Maszynę losującą.
<laughs>
Dobra. Okej, no to zaraz sprawdzimy, jak to jest u Ciebie.
Ile masz lat?
Proszę, nie, żarty się skończyły w tym programie, jak to mówią.
<laughs>
E, aktywny wypoczynek czy leniuchowanie? Jak i gdzie odpoczywa Łukasz Jarząbek?
Hmm, e, bardzo lubię narty, więc jeżeli wyjeżdżam, to raczej staram się gdzieś pochodzić, e, ale oczywiście też lubię się wybyczyć w basenie, nie ukrywam, lubię popływać sobie, chociaż nie jestem świetnym pływakiem, ja tu mówię, że jestem pływakiem w formie U B O T, czyli do wody i na dno.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Okej.
Ale daję radę. Z moją małżonką jeździmy faktycznie do Austrii, albo jeździliśmy do Austrii, na tą chwilę będziemy teraz poznawać polskie stoki, jak będą pootwierane, na pewno nie będziemy się wybierać nigdzie. Ja jestem z Zakopanego, dosłownie z Gubałówki, więc stoki mi są nieobce, więc narty lubię.
Mhm.
Bardzo lubię chodzić w góry, więc mimo że tego czasu trochę mało, to chociaż raz, minimum raz w roku gdzieś jedziemy. Ostatnio byliśmy na Świnicy.
Mhm.
Zabrałem też moją wspólniczkę, która była pierwsza raz w ogóle w górach, więc to był hit. Kupiła sobie specjalnie pod to buty.
<laughs>
Polecam firmę Salewa.
No tak, czyli nagroda była dla wspólniczki, super.
<laughs> Bardzo się sprawdziła. Dokładnie, bardzo się sprawdziła.
Więc y, to są takie formy wypoczynku, które bardzo lubię.
Okej, super. No to dobrze, no to wiemy o Łukaszu już jeszcze więcej. Łukasz, nasz kanał jak gdyby pokazuje doświadczenie moich rozmówców, ale też młodym adeptom pokazuje, jak działa właśnie biznes. Chcielibyśmy, żeby on trwał dalej, więc gdybym mógł Cię prosić, żebyś zarekomendował kolejną osobę do, do, do wywiadu, to teraz jest ten moment.
Oczywiście, że tak i na pewno będzie zachwycona z tego tytułu, że jest moją małżonką, więc Anię Gorgoń, która prowadzi firmę i biuro rachunkowe Taxi Unit, także zapraszam Cię, małżonko, ciekawe co powiesz. <laughs>
Więc ja też, ja również zapraszam, również z entuzjazmem, tak jak Łukasz. Super, będziemy chcieli Cię tutaj jak gdyby również gościć, zadać właśnie te konkretne pytania i to najważniejsze, zapytać o Twoje wskazówki dla, dla biznesu. Serdecznie zapraszam.
Bartłomiej Kuberski.
Łukasz Jarząbek, dziękuję Ci bardzo. Wszystkiego dobrego. Państwu również za dzisiaj dziękujemy. No i zapraszamy na kolejny odcinek. Do zobaczenia. Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na w w w kropka getstamper kropka com.